Uwierz, życie jest pięknym momentem. Człowieku, czytaj Pismo Święte. Pytaj, czytaj, weź do ręki żywe słowo, te święte księgi. Do wyprostowania są drogi kręte. Człowieku, czytaj Pismo Święte.
Jezus w swojej misji ewangelizacji po przejściu całej Ziemi Świętej dociera do jej najbardziej na północ wysuniętego miasteczka, Cezarei Filipowej. I tu, gdy jego spotkania z ludźmi, jego formacja apostołów nabiera już właściwego kształtu, zadaje kluczowe pytanie. Za kogo po tym okresie, gdy mnie widzieli, gdy doświadczali czynionych przeze mnie cudów, gdy słuchali mojego nauczania, za kogo ludzie mnie uważają? Uczniowie na zadane pytanie pokazują to, co słyszą od tych, którzy towarzyszą Jezusowi, a my? My za kogo uważamy Jezusa? Słuchając nauczania w Kościele, dostrzegając te wyobrażenia Jego w przestrzeni publicznej. Kim dla nas jest Jezus? Malutkim dzieciątkiem, które można beztrosko adorować w żłóbku stajenki? Czy może tym z drogi krzyżowej, umęczonym, przygniecionym ciężarem krzyża? Czy wreszcie Panem, który oddaje życie, abyśmy my mieli życie? Zwycięskim, zmartwychwstałym Chrystusem? Czy może świątkiem, który w zadumie, tak jak i my, nie wie za bardzo, gdzie w życiu iść? Po tych odpowiedziach, które przedstawiają opinie ludzkie, Jezus zadaje osobiste pytanie apostołom. A wy? Wy za kogo mnie uważacie? Ta odpowiedź nie jest efektem wyobrażeń, ale łaską od Boga, efektem wiary. Ty jesteś Mesjasz, Syn Boga żywego. Od odpowiedzi na to, kim jest Jezus w tym świecie, w którym za prawdę uważa się często rzeczy subiektywne, zależy, czy będziemy umieli właściwie wybrać w życiu, czy się nie pogubimy. Dlatego potrzeba nam świadomości tych stałych punktów, w których możemy odnaleźć prawdę. To z jednej strony dom, chociaż nie zawsze bywa miejscem przekazu wiary. To katecheza, to niedzielna Eucharystia, ale to również to intymne miejsce, w którym teraz siedzę, konfesjonał. To miejsce, w którym warto nie tylko wyznawać grzechy, ale szukać kierownictwa duchowego, szukać światła, aby prawdziwy obraz Jezusa Chrystusa, który otrzymamy, sprawił, że będziemy wiedzieli, za kim i dokąd idziemy. Wiara rodzi się z tego, co się słyszy. Kogo, jak i po co słucham w moim życiu? Dlaczego tak ważna jest odpowiedź na pytanie, kim jest Jezus? Bo z niej płynie to, co zrobimy z naszym życiem. Skoro On ma być drogą, prawdą i życiem, skoro ma być przewodnikiem, to muszę wiedzieć, co to za przewodnik, przez co i dokąd mnie wiedzie. To właśnie wtedy będę zdolny do złożenia siebie podczas eucharystycznej ofiary tutaj na ołtarzu. Nie tylko będę uczestnikiem liturgii, ale będę podmiotem tej liturgii. Będę darem ofiarnym, który zjednoczony z Jezusem Chrystusem będzie oddawał chwałę Bogu Ojcu. Dzisiejsze Słowo Boże to jedno wielkie pytanie ze strony Jezusa. Kim jestem dla Ciebie i co robisz, aby mnie poznać, poznać prawdę o mnie? Nie hasła, nie opinie, nie plotki, ale prawdę. Niech Boże błogosławieństwo prowadzi nas i pomoże nam odkryć prawdę, która pozwoli nam złożyć z siebie ofiarę na chwałę Boga w Trójcy Świętej Jedynego, który niech was błogosławi. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Uwierz, życie jest pięknym momentem. Człowieku, czytaj Pismo Święte. Pytaj, czytaj, weź do ręki żywe słowo te święte księgi.